Witajcie kochani, witajcie. Poranek kolejny i my wyciągamy już tutaj nasze miecze, którym jest Boże Słowo, ponieważ jest czas walki. Nawet jeżeli jest lato i cudowna pogoda, to w duchowy sposób musimy nieustannie być gotowi do tego, by odpierać ataki diabła w postaci głupich myśli, głupich odczuć, które nas nachodzą. I przy pomocy Bożego Słowa kształtować nasze myślenie, rzeczywistość tą naszą wewnętrzną i również tą zewnętrzną później. Dzisiaj otworzymy sobie Pieśń nad Pieśniami, ósmy rozdział i szósty werset. Przyłóż mnie do swojego serca jak pieczęć, jak pieczęć na swoim ramieniu. Miłość bowiem jest silna jak śmierć, zawiść twarda jak grób. Jej żar jest jak żar ognia i jak żarliwy płomień. Rozmawialiśmy ostatnio o miłości, było wiele odcinków jej poświęconych. Pieśń nad pieśniami pięknie się tutaj komponuje i pokazuje ten wymiar miłości, który jest pokazany na przykładzie mężczyzny i kobiety, ale jest ilustracją tego, jak Bóg ukochał swój Kościół, jak bardzo nas ukochał. I ta żarliwość, ta gorliwość, ta pasja yy, ilustruje pasję Chrystusa do nas, który nie zawahał się oddać swojego życia. I czytamy tutaj o tym, <laughs> że takie piękne sformułowanie, przyłóż mnie do swego serca jak pieczęć. Myślę, że, że to jest wyrazem miłości i ufności i takiego poddania się w miłości komuś, bo miłość jest poddaniem się. Kiedy chcemy, żeby ta osoba była z nami, przylgnęła do nas i już nas nigdy nie opuszczała. To jest takie przymierze jak, jak w małżeństwie, gdzie rozwiązać to wszystko może tylko śmierć. Ale w naszym przypadku my już przeszliśmy ze śmierci do życia, więc już nic tego nie rozwiąże. A myśmy zawarli taki ślub z Chrystusem. Jest to przymierze, przymierze krwi. I to przyłożenie kogoś jak pieczęć na swoje serce, to jest, wiesz, już nie zetrzesz tej pieczęci. Już ta pieczęć będzie na zawsze w twoim sercu. To, co Bóg dla nas zrobił, Jego miłość odcisnęła piętno na nas. My jesteśmy napiętnowani. Pieczęć leży na naszym sercu. Pieczęć Chrystusowa. Nasze serce, nasze wnętrze zostało zmienione przez to, co Bóg zrobił dla nas. Jego miłość jest taką pieczęcią. Tak jakby Bóg położył na nas rękę i powiedział: jesteś moja, jesteś mój. Nikt już nie wydrze ciebie z mojej ręki. Na zawsze jesteś moja. Wiecie, to jest niesamowity obraz, bardzo wzruszający obraz, Miłość bowiem jest silna jak śmierć. W innych przykładach jest, że jest silniejsza niż śmierć. Miłość jest potężna. Miłość jest jak żar ognia, jak żarliwy płomień. Cała Księga Pieśni nad Pieśniami mówi o miłości, obrazuje ją w taki romantyczny sposób, ale, ale odwołujący się do Chrystusa. Wiecie, to nie jest po prostu jakiś erotyk włożony w środek pobożnościowych ksiąg przez przypadek, tylko jest to obraz Bożej żarliwości, Bożego pragnienia, by zdobyć nasze serca, że zostaliśmy zdobyci przez to, że On, On nas ukochał i okazał swoją miłość w radykalny sposób. Nie zawahał się pójść poza śmierć. Miłość jest silniejsza niż śmierć. Miłość jest silniejsza niż strach przed śmiercią. Miłość sięga dalej niż śmierć. Jezus na krzyżu zawołał: wykonało się, dlatego że odzyskał władzę nad śmiercią i przez swoje zmartwychwstanie pokazał, że śmierć nie jest w stanie go powstrzymać, nie jest w stanie go zatrzymać, że grób nie był w stanie utrzymać jego ciała, ponieważ jego miłość sięgała dalej, jego posłuszeństwo, jego pasja była ponadnaturalna. I to nam pokazuje również tą drogę, którą my idziemy, żeby się nie bać, żeby się nie bać śmierci nawet, dlatego że my przeszliśmy już do życia i nic nam nie zagraża. Nawet jeżeli nasze ciała umrą, jeżeli nawet umrzemy, zostaniemy z martwych zbudzeni. Będziemy żyli wiecznie, w jeszcze lepszych ciałach. Tak więc e, nie ma się czego bać. A najlepszą rzeczą, którą możemy zrobić, to jest kochać. Kochać żarliwie i z pasją, tak jak tutaj czytamy, tak jak Chrystus ukochał nas. Naśladować Go w tym, być ludźmi, którym świecą się oczy, kiedy mówią o Bogu, kiedy opowiadają doświadczenia, jak Bóg do nas przemówił, co Bóg dla nas zrobił, jak Bóg nas uratował. Niech miłość z nas tryska. Tak jak żeśmy ostatnio mówili o tym, że, że po miłości nas poznają, po tej miłości pełnej pasji, pełnej poświęcenia. Taka, taka miłość została nam objawiona, pokazana przez życie Jezusa i taką ścieżką my teraz idziemy, również tak kochając. Ach, to jest cudowne być wśród dzieci Bożych, które w ten sposób myślą i w ten sposób podążają, naśladując Chrystusa, które pragną i które są gorliwe w tym, które są gorące w tym, które nie ustają, tylko nieustannie się zasilają Bożą obecnością i idą dalej i pokonują wszelką przeszkodę. Boże, Ty jesteś niesamowity. Ty nas ukochałeś najbardziej na świecie. Ty wykazałeś się pasją i oddałeś wszystko, żeby zdobyć nasze serca, żebyśmy przez Twoją miłość byli poruszeni do głębi, byśmy rozumieli, że to To nie było tak, że coś nam się należało, że, że po prostu miałeś taki plan i my byliśmy tam jakimiś pionkami, ale że byliśmy ważni, ważni dla Ciebie. I że nasze życie jest ważne w Twoich oczach. I, i że, że, że położyłeś pieczęć na naszych sercach. Chcemy, tak jak autor Pieśni nad Pieśniami, powiedzieć: połóż tą pieczęć na moim sercu. Chcę z Tobą przymierza. Chcę przymierza krwi. Także już nie będę żyła po swojemu, tylko będę szła za Tobą przez całe życie. Będę Twoja, a Ty będziesz mój. Amen. Amen, kochani. Ciekawa jestem, jakie Wy macie myśli odnośnie tego fragmentu i jak Wy odbieracie miłość. W jaki sposób um, tą pasję Chrystusową doświadczyliście, czy doświadczacie teraz w swoim życiu. Napiszcie proszę. Do zobaczenia jutro. Widzimy się. Pa.